Pierniczył się pod prąd. Co on ma zamiar teraz zrobić?
Zobacz, zobacz, zobacz. Dob- dobrze, że nie odeszliśmy, co nie?
Mhm.
Bo, bo byśmy tego nie, nie zobaczyli. Czy ten co se pod prąd jedzie. Albo że on myślał, że tutaj jest dwukierunkowa. Ty, rzadko się tak zdarza, co nie? No i zobacz, teraz się zawrócił zaś.
<laughs> Więc.
Super. A widziałaś jednak coś ląduje.
No, śmigłowiec.
Śmigłowiec.
To chyba wojskowy.
No, z kółkami.
Ten z rządu leci.
Ty, na nagraniu jakby w ogóle się nie ruszało to. Widzisz?
Jakiś nasz rządowy leci.
To.
Chodź.
Ty, no patrzcie co...
Chodź, widać go jeszcze nagrywaj.
Ty. Co jest? Ej. Czegoś takiego się nie spodziewałem.
No ja też nie. Pierwszy raz widziałam, żeby tutaj śmigłowiec lądował.
Ty zobacz, on nawet sobie jedzie, leci.
No tak, no bo śmigłowiec tak osiada. On nie osiada tak jak samolot, tylko tak. O, zobacz, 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 zobacz.
Super. A ty, no, i widzisz. Jakbyś, to, jakbyśmy odeszli, to ten, ten.
Jakiś prywatny chyba.
To ty nas by przegapił i helikopter tu ląduje.
No.
O, już go nie widać. Ona